Ile kosztuje czyszczenie dywanów? Odpowiedzi na to konkretne pytanie często wyszukują użytkownicy w wyszukiwarkach. Dzisiaj postaram się szczegółowo rozjaśnić Tobie ceny związane właśnie z tą konkretną usługą. Przede wszystkim trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że ceny w tym przypadku zależą głównie od typu dywanu, jak i również od czyszczonej powierzchni. Co do samych cen, prezentuje to się w następujący sposób. Czyszczenie standardowych dywanów kosztuje zazwyczaj od dwudziestu do trzydziestu złotych za metr kwadratowy. Nieco droższe jest pranie dywanów dwustronnych. Za tego rodzaju usługę zapłacimy zazwyczaj od trzydziestu pięciu do czterdziestu złotych. Jeżeli chodzi natomiast o czyszczenie dywanów ręcznie tkanych, to cena ich czyszczenia wyniesie zazwyczaj około pięćdziesięciu złotych. Podobna cena będzie również w przypadku czyszczenia bardzo grubych dywanów. Tutaj również będzie to około pięćdziesiąt złotych. Najdroższe zazwyczaj jest pranie dywanów jedwabnych. W tym przypadku cena zazwyczaj wynosi od osiemdziesięciu do stu złotych za metr kwadratowy.